Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Runway Teen Challenge. I tak, a ja już wstaję. W ogóle nie wiem, chyba poprzednim nie mówiłam, że ma już piętnaście tysięcy złotych ponad, już idziemy do szesnastu tysięcy. No i zmniejszyłam też yy, yy, czas yy, starzenia się. Boże, gdzie to jest? O, a ja będzie dorosła za trzy dni. Myślę, że już osiągnęliśmy to, co chcieliśmy, czyli um, Aja ma pieniądze, ma dom. Brakuje jej już tylko męża i dzieci, więc żeby to osiągnąć, ona musi dorosnąć, no bo trudno, żeby jako nastolatka miałam. Okej. Okay. I co teraz? Musi, coś musi sobie zjeść. Wczoraj sobie przygotowała tosty. I trzeba będzie oporządzić ogród. Tak, zebrać plon. O, to trzeba posprzątać. Yy. Zastanawiałam się nad rozbudową domu, bo jest tej, tej kasy, ale szczerze mówiąc nie mam takiej głębszej potrzeby. Chciałam jej salon zrobić. Już taki z prawdziwego zdarzenia. Może zrobię. Może zrobię jej ten salon. Przesunę dom, pociągnę i, i zrobię jej salon, żeby w końcu miała. Yy, w szkole jest dalej dwójkową uczennicą. Co ci śmierdzi? Co ci śmierdzi, Aja? Przecież ja tu wszystko wysprzątałam. W każdym razie bardzo szybko dorobiła się i telewizora, i komputera, wprawdzie najtańszego, ale no co tu dużo mówić, jak na bezdomną osobę to poradziła sobie po mistrzowsku. Yy, weź szybki prysznic, bo nie masz tak tej higieny w złym stanie i no i pielęgnuj ogród oczywiście. Ale najpierw, gdzie, co ty robisz? Do szk- Dobra, poczekaj, Aja. Co tu drzwi nie ma? A gdzie ja zapodziałam drzwi? Przepraszam bardzo. Gdzie ja zapodziałam drzwi? No, nie wiem, co się stało, naprawdę. Yy, dobra, teraz weź ten prysznic, Aja. No, szybko, moje dziecko. Dobra, jeszcze se skorzystaj i pielęgnuj ogród.
Dobra. Idź pielęgnować ogród. No, będę musiała pilnować, żeby nie poszła do tej szkoły. Myślę, że jak już dorośnie, to będzie mogła spokojnie zacząć pracę, już jakąś taką konkretną. Myślałam o pracy pielęgniarki, wprawdzie z mojego innego filmiku Kira też jest pielęgniarką, ale... Co ty robisz? Nie, nie dziecko, nie, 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 do szkoły też nie idziesz. Yy, tak, zbierz cały plon. I myślę, że tutaj też coś pozbierasz. Ym, standardowo. Grzybki. Ona to robi niemal codziennie. Ja nie, nie każdy dzień ym, nagrywałam, ale ona właśnie robiąc to dzień w dzień y, dorobiła się tych piętnastu tysięcy złotych. Także brawa dla niej. Naprawdę dziewczyna radzi sobie jak może. Tak, już jej się to wszystko zbiera. Będzie później to sprzedawała. Może też dam jej trochę połowić, bo, yy, bo dawno nie, nie łowiła. W sumie od tego zaczynała. Jeszcze jak myślałam, że, że łowieniem bardziej się dorobi niż zbieractwem. I lubiła to, lubiła łowić, więc, więc chociaż nie ma z tego dużych pieniędzy, to, to pozwolę jej. Tak dla pasji, dla rozrywki. Dobrze, że tu w ogóle tyle tych rzeczy rośnie, moi drodzy. To jest naprawdę ekstra. Bez tych rzeczy to my byśmy tu nie przetrwali. Okej, i nasze y, źródło złota, czyli ogród. Tutaj ten przydomowy. W ogóle y, nie nagrywałam tego, ale jak Aja raz tutaj zbierała, to, to jakaś kobieta się do nas dosadzała cały czas. Nie wiem, czy była właścicielką tego ogrodu, czy jak. Ale po prostu cały czas nas zaczepianie. Nie szło się uwolnić od niej. Także, także coś okropnego. Ale na szczęście chyba dzisiaj jej nie ma. Tak mi się widzi.
Tu zbierz, to też zbierz. <clears throat> Tu z te kwiatki też. Czy tu coś jeszcze? Tu powinna być skałka. O, tu zbierz. <clears throat> I tu powinna być skałka. O, są nawet dwie. Kop w poszukiwaniu skarbu. Dobra, niech kopie w poszukiwaniu skarbu, bo mamy chyba mapę, jeśli się nie mylę. Tak, <clears throat> mamy mapę skarbu, to może coś znajdzie. Zobaczymy. W każdym razie już o wiele lepiej wygląda niż na samym początku. Te ciuchy bardziej stylowe. Widzicie? Patrzcie, ile tego tu jest.
Upate! <laughs> Deroy!
A ja wydobyła z podziemki lalkę Voodoo. O, moi drodzy, a ile to kosztuje? No dużo. Ale wiecie co, tej lalki nie sprzedamy. Przyda się, przyda nam się laleczka Voodoo. Chociaż pewnie bardzo mów do rośliny. Dobra. Tylko mam nadzieję, że do tej naszej, z ogródka, a nie do jakiejś obcej. No, do jakiejś obcej.
Lewofa!
Nie, dziecko.
Redoy Red.
Idź do domu. Yy... Tu masz chyba jeszcze plon. Zbierz cały plon. Ty masz to towarzystwo takie. Czy ty jesteś nastolatkiem? Nie. Dobra. Jeszcze tu widzę, że jest opcja pielęgnuj. Nie wiem, co tu jeszcze jest do pielęgnowania, ale to chyba tutaj jest jakieś smarkotnione. To ja to przyspieszę, bo to, to niezbyt ciekawe. O, super. Dobra, gdzie ty idziesz? Yy, mów do tej rośliny. Yy, mów do rośliny. Czy tu coś może ewoluować? O, pewnie. Ewoluuj, ewoluuj. Tu nie, tu nie, tu też nie. A te mogą ewoluować? Też nie. Dobra. No. Chociaż ty mogłabyś też zadzwonić do Dedeniego i, i też by było dobrze. Tomasz. Dobra, wiesz co? Zadzwonisz do niego. W sumie czemu nie? Zaproś go, może przyjdzie do ciebie. Okej. Roślinki nam ewoluowały, może teraz plony będą miały, wydawały lepsze pieniążki. Przynosiły lepsze.
Yes.
Denny zaraz tu będzie, fajnie.
Czy to jest Denny? O, smutny jakiś. Zaproś do środka.
Siwa Kimba.
Sabora.
Sure.
Czy tam jest Aleksander? Nie. O, no coś, coś dolega Deniemu. Nie wiem co, ale trzeba go pocieszyć. Spróbuj pocieszyć, no pewnie.
Sa.
A ja budzimy się, twój chłopak cierpi. Coś tu strasznie miga.
Saboda.
Nie wiem co.
Corby. Lopatine. Bar
Czemu ona tak miga?
Sparta
Oh.
Czy to światło się psuje?
Zakon. Grena. Yanawa. Wadida.
Unif. Rapani. Oh,
Yy.
J R. Botanist.
Siwa.
Okaż podziw, może to też mu pomoże.
Rob. Rushi.
Yy.
Rabish Pasa.
Co tu jeszcze jest takiego?
Baruch
Yy.
Kiba.
Ah, Gibbs.
Pochwal strój, tak.
Ripata.
Romantyczne coś.
Rushi Rabanina.
Pocałuj.
San.
Zaprzyjaźnij się z kimś i zachowuj się złośliwie, a co tobie, a ja?
Weba.
O. Czy on się czuje? O, ten się czuje już dobrze.
What Nelson? Anti Jim. Lindsay Shard. Phil Brahe.
Obejmij.
You. Oh, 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 hey.
Jeszcze raz pocałuj i coś zjesz. Chociaż jeszcze ci się nie do końca naładowała. Wręcz pierścionek zaręczynowy.
Oh, Mark Joe. Gownim Shersha. Rivers.
Spróbuj uwieść.
Oh.
Nie wiem czemu to tak jest. Kuś.
Uh-huh.
Hey.
Uh-huh.
<laughs>
Pocałuj w policzek.
Finodora. Leonard.
A zróbmy sobie zdjęcie.
Oh, Serpino Venabi.
Yeah.
Yy, zdjęcie z mroczny kosiarz, nie.
Oh. Numin. Amso. Wasui.
Shiloh Amina?
Alvarez. Asmi.
Maya.
No. <laughs> um, dobra. Jest.
Yeshona? Oh, <laughs> rest.
Co ty chcesz?
Oh, Rocky Bosa.
Flirtować z kimś? Um,
Unga.
Anji Serpa.
romantyczny. Flirtuj, okej.
Red Sea.
Pocałunek z pasją.
Rip.
Niech będzie.
Ooh. So.
Monaya.
Pogładź po policzku. <laughs> Okej. I zjesz już coś. Ciastkie, ciastka w kształcie serca. Może kiedyś. Weź porcję. Dobra, zostaw już dla niego. Musisz coś zjeść.
A lot away.
A ja ci tu posprzedaję te rzeczy.
Caribou
Yy, laleczkę nie. No już mamy szesnaście tysięcy, to dobrze. Sami widzicie, jak szybko ta kasa leci. Naprawdę można się łatwo wzbogacić. To nie. Yy, tu. Okej. I ostatnie to. A tutaj dajmy gdzieś zdjęcie. Nie mogę na szafce położyć? Nie podoba mi się to. Nie mogę? No takim? Ale głupio. Dobra. To nie. Yy, chcę... Dodaj ramę. Okej, tak to wygląda. Trudno, nie da się.
Umi and so.
Powiąż z... Dobra. To chyba mogę przez tą laleczkę voodoo coś, kogoś w sobie rozkochać, tak mi się wydaje. Nie jestem pewna.
Zoyamalab. Kiss
Ćwicz gadki na podryw przed lustrem.
Oh,
Dobra, na razie zjedz sobie.
Raj. Ah, I'm a rec C. Drip.
Oh, very shoe.
E, czy ty to włożyłaś do wyposażenia?
A lot away.
Nie.
Caldo, Arabe.
Caribou
<laughs> Okej, oni dalej flirtują ze sobą, ale Aja, ty musisz jeszcze skorzystać.
Zoo.
Imbo.
Ayuya.
No to dokończ to szybciej.
Oh.
Okej, Dean już poszedł.
Arogaba.
Niech mu będzie. Miło spędzili czas. To dobrze. E, zimny prysznic weź. Co dalej? Mm. E, graj w grę. Naprzód My Sims. Dobra, zobaczymy, co to jest.
Mm. Wziąć prysznic jeszcze raz? No. Szybko, szybko, żebyśmy jak najszybciej zapełnili tą zabawę i pójdzie spać. No i będzie koniec odcinka. Może już niedługo dorośnie, to, to zrobię jej odcinek z urodzin i już będzie ciekawsza wersja, bo nie tylko um, to zbieractwo i zbieractwo w kółko, tylko też już dzieci dojdą, flirty, rodzina, takie rzeczy, także fajnie. Okej, tu już sobie idź spać. Dobrze, moi drodzy, więc to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Yy, mam nadzieję, że mimo wszystko, mimo że to było tylko takie zbieractwo, to Wam się podobało i do następnego odcinka, moi drodzy. Pa, pa!